Siemaneczko, z tej strony Just Smile, witam was na kolejnym odcinku z G4Skinsa. Na początku wam oczywiście przypomnę, pierwsza linijka opisu, wchodzicie sobie z reflinka, złote 56 na start, 5% przeładowanie, także oczywiście zachęcam każdego. Skrzyneczkę za złote 56 sobie otworzymy, zobaczmy, co moglibyście z tego dostać. No i mam nadzieję, że oczywiście poleci proficik. No tutaj taki strzał dość przeciętny, bym powiedział. 4 złote straty, nie ma to tamto. Okej, 5 stówek praktycznie do wydania. W komentarzach tam pewna osóbka bardzo bliska mojej osobie oczywiście napisała, że chciałby, żebym pootwierał skrzyneczki z CZ-kami, także oto tu jesteśmy. Będziemy sobie otwierali skrzynkę z CZ-ą. Mam nadzieję, że oczywiście ten kielich nam poleci, byłoby naprawdę wtedy spoko. No tutaj już pierwszy raz się przewija dość bliziutko. 15 zł straty, no niekoniecznie o to mi chodziło. Lecę dalej oczywiście, nie poddaję się, nie zatrzymuję. Tutaj dwa razy silver, no to jest chyba słaby strzał. 5 zł, no mogło być gorzej, bo wiem, że jest to CZ, która, o właśnie ta piękna tutaj CZ, która jest najgorszym strzałem z możliwych 27 groszy. Nie zdać nic zdjąć, lecę dalej, mam nadzieję, że będzie profit. W ogóle stwierdziłem, że pojawią się odcineczki z muzyczką właśnie. Dajcie znać w komentarzach, czy jest ok, czy wolicie odcinki bez, czy może z muzyczką. Dla mnie nie ma problemu, ja się dostosuję oczywiście. No a teraz skupmy się na tym, co nam tutaj leci, bo zostało nam niecałe 340 zł, a póki co nic fajnego z tych CZ nam nie poleciało. No, dostaję kolejny raz Silvera, który tam w okolicach 5 właśnie złotych tylko kosztuje. A są tutaj CZ-ki po 100 zł, po 80 tutaj widzę jakaś jest nawet. No tutaj ta CZ-ka, no to jest słaby strzał, no nie oszukujmy się. Nawet tak z Anglii, Yellow Jacket, okej, Yellow Jackecik, tylko szkoda, że nie w StatTraku, szkoda, że nie w StatTraku, 12 zł field tested, więc no ten próg 10 zł udało nam się fajnie przekroczyć. Mam nadzieję, że trafi się jakaś taka perełeczka na tym dzisiejszym openingu, że poleci coś, co no będzie tym konkretnym strzałem, tym fajnym profitem. Ja nie mówię, że to musi być ta CZ za 1300 zł, chociaż fajnie by było, ale przynajmniej ta stóweczka. Będę wtedy naprawdę zadowolony. No tutaj dwie stówki nam jeszcze zostały, także otwieram sobie dalej na spokojnie. Mam cały czas nadzieję, jestem dobrych myśli, że coś nam tutaj poleci. Okej, 21 zł. Pierwsze takie otwarcie z grubym profitem, 21 zł do przodu, więc no. Zaczyna się dość dobrze. Tutaj znowu treat plate'ik. 12 zł do przodu, okej, elegancko. Zaczyna mi się to podobać, zaczyna oddawać, jest dobrze. 150 zł jeszcze przed nami. Mamy fuksję, więc to już jest z bomby profit, elegancko. Pytanko jaki? No niestety well worn, więc tylko stówka, ale moi drodzy, mamy to. Jest 100 zł przekroczone w końcu, także Drugi raz z rzędu. Nic dodać, nic ująć. Znowu za stówkę, ale <laughs> znowu, no, moi drodzy, no to jest 0,3%, dwa razy pod rząd. Dostać tą CZ to jest i tak naprawdę gruby, gruby strzał. Ok, lecimy sobie jeszcze tutaj 75 zł, więc jeszcze tych otwarć troszeczkę przed nami. Tutaj Crimson Webik musiałby być naprawdę w dobrym stanie, żeby to nam się zwróciło. I jest, moi drodzy, jest Factory New, elegancko. Lecimy kolejne otwarcie. Ja sobie jeszcze tam jakieś TCZ-ki teraz, co powypadają, te tańsze posprzedaję, żeby jeszcze móc cztery skrzynki otworzyć, a nie tylko. W sumie tą sprzedamy sobie elegancko i akurat będę miał. Teraz jeszcze jedną sprzedam, tą najtańszą i będę miał akurat na dobre otwarcia. Tutaj ten Poison Darcik chyba jest mniej warty. A jednak nie. Ale sprzedam sobie wszystkie. 26,52 takie otwarcie. Cyk, lecimy ostatni opening i zobaczymy zaraz, czy raczej wyszliśmy na minus, takie mam wrażenie. Dobrze, że ta fuksja poleciała dwa razy tak naprawdę. Więc ja sobie od razu wejdę z bomby na kontrakciki. Te najtańsze skiny. Tutaj dużo tych CZ w sumie za 5 zł jest, jakby nie patrzeć. To wcale niekoniecznie musi być minus, powiem wam. Niekoniecznie musi być minus. W sumie tak, bez tego może. Wrzucimy sobie tylko to. I spróbujemy zaraz zobaczyć, ile mamy łącznie w ekwipuneczku. O, tutaj górne widełki nam dało, więc elegancko jeszcze gloczka nam takiego fajnego dało. Sprzedaj wszystko. 461 zł. Nie najgorzej, dlatego oczywiście kontrakciki, kontrakciki, moi drodzy. I potem jakiś delikatny upgrade'ik. Tutaj 51 zł wsadzone dostajemy. Uwaga, 47 zł, więc no nie jest to fajny strzał. Tutaj jeszcze te skiny powyżej 30 zł już nie będę w kontrakty wrzucał. Przejdźmy sobie na upgrade. Ja wam oczywiście przypominam pierwsza linijka opisu. Złoty 58 na start, 5% przy doładowaniu, także wchodźcie, korzystajcie. Myślę, że na 75% możemy sobie śmiało poulepszać. Robimy takiego gloczka i teraz nam siada. W końcu upgrader jest po mojej stronie. Czuję się wygrany troszeczkę, jakby nie patrzeć. A damy tak, może w tą stronę. No i elegancko też nam to siedzi. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie. Śmiem nawet stwierdzić, że zaryzykuję na 50%. Zrobię takiego teczka. Damy może na tą stronę teraz. No i moi drodzy, proszę bardzo, elegancko siada nam to. Mamy fajnego teka. Tą CZ myślę, że jeszcze dokładnie na 50% jeszcze raz spróbujemy sobie zrobić. No i to nam też siedzi, także elegancko. Profit, moi drodzy, zrobiony. Mam nadzieję, że wyszliśmy na zero praktycznie. Zaraz sobie to sprawdzimy, ale wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że nawet zrobiliśmy delikatny proficik, także jest elegancko. Piszcie, moi drodzy, oczywiście skrzyneczki, które chcielibyście, żebym następnym razem testował. Ja już tu parę pomysłów gdzieś tam mam, jakieś kombinacje, no ale chciałbym, żeby to wychodziło głównie z waszej inicjatywy. Ja się z wami oczywiście żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Siemanko.